Pozdrawiamy serdecznie tych wszystkich, którzy śledzą, co się dzieje w Telewizji Narodowej, wśród kamratów, wśród narodowców. Pozdrawiamy naszego prezesa Ludwika Wasiaka, który udziela nam zawsze swojego błogosławieństwa i dobrze nam życzy. No i przekazujemy oczywiście życzenia wielkanocne tym wszystkim, którzy jeszcze tych życzeń od nas nie otrzymali. Jadę tutaj no, prowadzony przez znakomitego kierowcę. Pani doktor, kilka słów.
Kierownicę chyba.
Kierownik, przypomnę, koła Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana w Warszawie, pani doktor, postać wybitna, postać, która jest symbolem oporu wobec tego całego zła, które się w naszym kraju niestety jeszcze dzieje. O, widzimy tutaj pierwsze wpisy, pojawiają się ci, którzy nas zawsze w jakiś tam sposób, no nie chcę powiedzieć śledzą, towarzyszą nam, nasi towarzysze podróży, więc pozdrawiamy naszych towarzyszy. Piękna pogoda, zobaczcie, jak to wygląda, piękna trasa, okolice Radomia tak wyglądają. O, tak to wszystko wygląda. Jesteśmy dzisiaj na rynku głównym w Krakowie. Na rynku głównym w Krakowie będziemy z popiersiem Romana Dmowskiego i będziemy mówili o tym projekcie, który został nakreślony przez naszego lidera, przypomnę, Wojciech Olszański, żeby pociągnąć ideę Dmowski na zamek, rzucił hasło Dmowski na Wawel. I taki marsz 1 lipca, to jest pierwsza sobota najbliższa 28 czerwcu. Przypomnę, 28 czerwca, prawdziwa rocznica odzyskania niepodległości, no ale jest dziś w tym roku w środę. Więc marsz Dmowski na Wawel będzie w sobotę 1 lipca, ale tutaj kamraci, pozdrawiam tutaj szczególnie kamratkę Sylwię, kamratkę Justynę z Warszawy, powiedzieli, że nie oddadzą marszu Warszawy, więc 24, to jest sobota przed 28 czerwca, będzie marsz Dmowski na zamek w Warszawie, jako stała impreza warszawska, którą organizujemy wytrwale. I wiadomo, w tym roku wyborczym to będzie wydarzenie bardzo znaczące, o ile nie zrobią nam wojny, nie wprowadzą stanu wojennego, stanu pandemicznego albo innych obostrzeń. No w każdym razie my o tych sprawach nie zapominamy. Koledzy Romana Dmowskiego spod pomnika na placu na Rozdrożu, przypomnę, to my tych spraw nie odpuścimy.
I tych spraw będziemy pilnować. Przypomnę, że tradycją stało się już, że kamraci Wojciecha Olszańskiego po Marszu Dmowskim na zamek organizują sobie swój piknik, który już przeszedł do legendy. Także 24 wieczorem taki piknik będzie zorganizowany. Szczegóły w ciągu tych trzech najbliższych miesięcy będą ustalone, bo terminy już się zbliżają, to będzie początek lata politycznego. Przypomnę, że rozpoczęła się już polityczna wiosna i tutaj już pełną parą ruszyły różne przygotowania do ustawiania list wyborczych. Żebyście Państwo rozumieli, w Polsce mamy bardzo dziwną ordynację wyborczą. Ordynacja oznacza uporządkowanie, więc uporządkowanie wyborcze, ordynacja wyborcza jest paskudna, jest wredna. Ja nawet powiem, że antynarodowa. I użyję jeszcze jednego słowa, które zabrzmi jak epitet w moich słowach, w moich ustach. Tak, to jest ordynacja, proszę Państwa, geremkowska. No ale to prawda jest taka, że to nie jeden Geremek jest tutaj odpowiedzialny, tylko cała mafia, cała ta kamaryla generalnego gubernatorstwa z późniejszymi zmianami, która chce się samopowielać i nie dopuścić narodu do udziału w wyborach. Natomiast nawet w tej paskudnej ordynacji wyborczej jest możliwość, nie chcę użyć słowa szansa, bo szansa to w jakiejś ruletce, jest możliwość. Jest możliwość, której można nie wykorzystać, jeżeli się będzie grało nieczysto. Ja z racji z tego, że zawsze gram czysto, powiem wam Państwu o tej możliwości. To jest, proszę Państwa, lista partyjna, biorąca dotacje, czyli która przekroczy 3% i uczciwie dzieląca dotacje zgodnie z ilością zebranych głosów. Tutaj jest bardzo, bardzo obiektywny miernik, jak tą dotację można podzielić. Legalnie oczywiście. To nie jest tak, że można tą dotację wziąć i bezpośrednio komuś wpłacić do kieszeni, ale można rozparcelować ją, czy podziałkować w sposób legalny. Tutaj księgowi, jak się tym zajmą, to można to zrobić. I taka uczciwa gra, też nie chcę użyć słowa szansa i gra, bo to oznacza, to mi się kojarzy z ruletką. Użyjmy słowa możliwość i zamiast słowa gra użyjmy słowa praca, ewentualnie praca polityczna. Można użyć też takiego pojęcia postępowanie polityczne. Więc postępując uczciwie w tych wyborach, w tym układaniu list wyborczych, dając sobie nawzajem miejsca na liście, możemy dużo zrobić dla Polski, obalić system. No, na czym polega system generalnego gubernatorstwa tak naprawdę? Ano na tym, że jest nieuczciwy. Więc jeżeli cokolwiek zrobimy uczciwie, to to już jest rozwalanie systemu. Więc zróbmy uczciwą listę wyborczą i od razu tutaj trzeba pamiętać, są dwa rodzaje list wyborczych. Ordynacja wyborcza geremkowska dzieli ludzi. Można zrobić komitet wyborczy wyborców. I to jest, czyli zgodzić się na los pariasa, niewolnika. To żebyście wiedzieli. Niektórzy są dumni z tego, że są niewolnikami. Teraz tutaj pani doktor się wtrąciła, a i akurat przerwało.
Jakiej maści złodziei.
Znikło
Że nasze jesteśmy cały czas.
O, wróciliśmy. Na górce, więc zasięg jest. Pani doktor tutaj pełna oburzenia, no bo jak pani doktor zaczyna mówić, to widzę, jak już tak trafia, ponieważ przez lasy znowu straciliśmy zasięg. I tak się składa, że jak padają z naszych ust no, konkretne oskarżenia, no to tracimy zasięg. Proszę Państwa, będzie je serdecznie pozdrawiam. Natomiast wrócimy do tych tematów, to będzie temat naszej kampanii wyborczej. Po prostu uczciwość w polityce. Po prostu uczciwość w polityce. Narodowcy warszawscy jadą do Krakowa. Nawiązaliśmy kontakt z urzędnikami krakowskimi. Chcemy, żeby Marsz Dmowski na Wawel 1 lipca odbył się w sposób niezwykle okazały. Szukamy sojuszników, szukamy przyjaciół, którzy razem z nami wniosą. Przypomnę, spotykamy się pod pomnikiem grunwaldzkim Dmowskiego przez rynek główny aż na Wawel. No dobrze, co się będzie działo? Poświęcenie popiersia Dmowskiego to w Krakowie. Przypomnę, 67 osób nas ogląda, serdecznie was pozdrawiamy, że nam towarzyszycie. I słuchajcie, za 2 dni jesteśmy w Poznaniu, a w piątek to będzie, który to będzie 10, 14, a w piątek 14 kwietnia jesteśmy przed instytucją, która się nazywa Instytut Pamięci Narodowej, gdzie wiadomo o czym będziemy mówić, o kłamstwach generalnego gubernatorstwa, o tej klątwie, która ciąży na nas. Ale to już nie będziemy omawiali faktów. Serdecznie pozdrawiamy. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem.